Tutaj u nas w kuchni stoi takie wielkie wiadro. I to wiadro bardzo interesująco pachnie. O, teraz można zobaczyć, co też tak przepysznie pachnie w tym wiadrze. Otóż my zamawiamy wielką dziesięciokilową pakę suchego jedzenia i ta paka nie może sobie po prostu tak stać na podłodze w kuchni, ponieważ natychmiast się gangusy do niej dobierają. No proszę zobaczyć, co się tutaj dzieje. Boguś, tak, pomaga sobie łapką, Oluś, Miłoszek, Bartuś. No właśnie, chrupki wywołują takie emocje, że natychmiast jest przegryzione całe opakowanie i stąd to wiadro. O, tutaj Marcelinka. Oj, oj, tam jakaś chyba nawet mała sprzeczka. Trochę niewygodnie sięgać do tych chrupek, bo one już tak są poniżej połowy. Nie no, oczywiście my tak normalnie ich w ten sposób nie jemy, tylko mama rozsypuje do miseczek. No ale tutaj chłopaki się po prostu załapały z okazji filmiku. Wiaderko jest otwarte, w związku z tym można trochę pobuszować. O, nawet królowa przyszła sprawdzić, co tu za zgromadzenie. Tutaj siostra Marcelinka. Dziewczyny trzymają dystans. One się nie będą tłoczyć tak jak chłopaki, zwłaszcza że jesteśmy już po kolacji i tu nie ma żadnych głodnych kotów. No więc dziewczyny patrzą z góry na to kłębowisko wokół wiaderka. Tam dalej trwa łowienie łapką. No a tutaj dziewczyny zajęte już w zasadzie czym innym. Ja nie wiem naprawdę, dlaczego to suche żarcie wywołuje takie emocje. Dla jasności, my mamy tutaj też puszki i w zasadzie gangusy lubią puszki. Tak, oczywiście, zjemy, jak dostaniemy na miseczki, ale tak byśmy nie walczyli o puszki.